Pan Marek Poręba, trenerem drużyny pan Krzysztof Łętocha.
Teraz upalny Tarnobrzeg, inauguracja rozgrywek drugiej ligi. W sobotę w pierwszej kolejce miejscowa Siarka podejmowała Stal Rzeszów.
Klub Sportowy Stal Rzeszów największe sukcesy będzie pan Maciej Kostek.
Siarka wzmocniona byłymi graczami zarówno Stali Rzeszów, jak i Resovii i nowy trener Tomasz Tułacz w poprzednim sezonie prowadził właśnie Resovię.
Serdecznie brawami witamy zawodników i obsadę sędziowską.
Cel, jaki ma postawiony w Tarnobrzegu, to walka o miejsca 1-8.
I proszę Państwa, przed meczem odbędzie się bardzo miła uroczystość. Otóż jak wszyscy pamiętacie, pan Jacek
Rzeszowska Stal w zgoła odmiennych nastrojach. Po sezonie odeszło 12 zawodników. Prawdziwa rewolucja w składzie.
Leżajsk. Tak więc w imieniu zarządu klubu oraz miasta
Władze klubu stawiają na młodzież i kilku doświadczonych graczy, w tym czterech nowych zawodników, którzy dopiero kilka dni temu podpisali kontrakty. Gospodarze w żółto-czarnych strojach, wyjściowa jedenastka: Melon, Stępień, Makowski, Grunt, Persona, Tunkiewicz, Frankiewicz, Kowalski, Szewc, Truszkowski i Ciećko. Stal w składzie Lewandowski, Baran, Bednarczyk, Hus, Jakubowski, Jędryas, Krzysztoń, Maślany, Prędota, Szela oraz Maca. Zawodnicy Siarki we wtorek ograli w Pucharze Polski pierwszoligowego kolejarza Stróża, a w sierpniu w 1/16 Pucharu zagrają z ekstraklasową Lechią Gdańsk. Natomiast dla trenera Krzysztofa Łętochy to pierwszy poważny sprawdzian formy zawodników Stali. Dodajmy, mecz rozgrywany był w ponad 30-stopniowym upale. Obie drużyny zaczęły spokojnie, jakby mając na uwadze, że przy takiej pogodzie trzeba rozsądnie dysponować siłami. To był rzut rożny dla gospodarzy. To wybrane najciekawsze fragmenty tego meczu. 10. minuta spotkania. Piłkę prowadzi Piotr Prędota, nowy zawodnik Stali. Biega w pole karne. Nie popisał się wcześniej obrońca Siarki. Prędota strzela za lekko. Minął się jeszcze z piłką Konrad Maca i z tej akcji już nic nie będzie. 8 minut później z autu goście. Maciej Maślany przy piłce faulowany. Sędzia Grzegorz Jabłoński ukarał za to zagranie Jana Kowalskiego żółtą kartką. 18 minuta meczu. I rzut wolny dla Stali. Rzut rożny dla Siarki, tym razem z lewej strony Tomasz Persona. Nadal 0-0 w Tarnobrzegu. Kontra Stali. Przy piłce młodzieżowiec Ernest Szela. Mija jednego obrońcę i za słaby strzał, by zaskoczyć Artura Melona, który pewnie łapie piłkę. 37 minuta meczu. Marcin Truszkowski na skrzydło do Jana Kowalskiego, ten wbiega w pole karne. Tam był obrońca Stali, doświadczony Arkadiusz Baran. Sędzia, co widzimy, odczytał to jako próbę wymuszenia faulu i rzutu karnego. Zawodnik Siarki Jan Kowalski obejrzał drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę. Od 38 minuty Tarnobrzeżanie muszą grać w osłabieniu. Rzeszowianie w natarciu przejmują gospodarze.
Marcin Truszkowski zauważył, że bramkarz gości Miłosz Lewandowski wyszedł przed pole karne. Dobry pomysł, ale strzał nie był precyzyjny. To już doliczony czas pierwszej połowy, 47 minuta meczu. Proszę przyjrzeć się tej akcji przy piłce z numerem 19 Maciej Maślany. Przy biernej postawie obrońców podaje do wbiegającego Szeli. Ten nie marnuje dogodnej sytuacji. Stal obejmuje prowadzenie 1-0. Maciej Maślany, był zawodnik Termaliki Nieciecza, podpisał niedawno roczny kontrakt ze Stalą Rzeszów, pochodzi z Sanoka. Świetnie prostopadłe podanie do Ernesta Szeli. I Siarka traci bramkę tuż przed zejściem do szatni. To już fragmenty drugiej połowy. Gospodarze przyspieszyli, to oni musieli gonić wynik. Kilka zmian na boisku. Pojawił się m.in. przed chwilą w polu karnym Jarosław Piątkowski z numerem 7. Dobrze minął obrońców, zabrakło jednak zagrania do kolegi. Przed momentem ponownie gospodarze i strzał Dariusza Frankiewicza. Chwilę potem rzut rożny dla Stali. Kamil Jakubowski w pole karne. Głową strzela Dominik Bednarczyk. Stal od 58 minuty prowadzi na stadionie w Tarnobrzegu 2-0. Popatrzmy jeszcze raz na tę sytuację. Obrońca podbił jeszcze tę piłkę. Z prezentu skorzystał debiutujący w Stali Bednarczyk. Doświadczony były zawodnik Unii Tarnów i m.in. Siarki Tarnobrzeg, gdzie grał prawie 10 lat temu. Może dlatego radość po golu była umiarkowana. Gospodarze wyraźnie opadli z sił. Jedyne zagrożenie pod bramką Stali stanowiły rzuty wolne, ale i tak były dalekie od tego, czego pewnie oczekiwałby trener Tułacz. 70. minuta meczu, w ataku goście wprowadzony na boisko z numerem 8 Michał Lisańczuk. Bez problemu mija obrońców Siarki, podaje do Piotra Prędoty, a ten podwyższa na 3-0. To będzie na pewno materiał do analizy szyków obronnych Siarki. Gola strzelił Piotr Prędota, to również nowy nabytek Stali. Od tej pory stalowcy skupili się przede wszystkim na obronie, długo utrzymywali się przy piłce gospodarze grający w osłabieniu. Praktycznie do końca meczu nie zagrozili bramce gości. Ostatnia okazja na honorowe trafienie była już w doliczonym czasie gry. Ale wynik już się nie zmienił. Na inaugurację rozgrywek drugiej ligi Siarka Tarnobrzeg przegrywa ze Stalą Rzeszów 0-3.
Gramy o utrzymanie, gramy o byt, o drugą ligę dla Rzeszowa na pewno, bo byłoby wstyd, no, żeby tylko teraz nawet jeden klub jest tylko w drugiej lidze i robimy wszystko, nawet wobec tej sytuacji finansowej, która jest, myślę, że wszędzie, bo wiadomo, może wszyscy piszą, że w Tarnobrzegu jest super, ale to mówię, pieniądze nie grają, mamy zdolną i obiecującą młodzież.
Którą widzieliśmy, wszyscy walczyli za jednego i no by tak dalej, bo to jest, mówię, nie podniecajmy się, to jest pierwszy mecz. Gdybyśmy wygrali 3-4 z rzędu, możemy coś mówić, że Stal jest mocna.
Mam nadzieję, że zespół pozytywnie zareaguje, że szybko się podniesiemy, bo to, że potrafimy grać, pokazaliśmy w meczach pucharowych. Trzeba też pamiętać, że my tu jesteśmy na początku tej drogi. Ten trzytygodniowy okres był bardzo krótki na budowanie. No i niestety dzisiaj w tym tak niekorzystnie ułożonym się dla nas meczu nie potrafiliśmy się podnieść i to też daje do myślenia i to też pokazuje, że musimy nad tą strefą mentalną jeszcze pracować.